Raz, dwa, trzy. Co charakterystyczne, niski poziom głośności 89 dB. Standardowa spalinówka ma 96, to jest naprawdę dużo. Regulacja wysokości w zakresie od 25 do 75. Realizuje się to przez wyciągnięcie tej dźwigni, która się blokuje tutaj na grzebieniu. Podnoszenie jest wspomagane, więc da się to zrobić jedną ręką. No, prawie do końca. Opuszczanie jest o wiele łatwiejsze, chociaż później nogą trzeba się wspomóc. Sorry za moje brzydkie obuwie. Długość noża 38. Kółka niestety plastikowe na tulejkach. Rączki składane w dwóch miejscach. Tutaj się odkręca, blokuje się na zębach, a tutaj trzeba złożyć je w połowie.
Niestety to nie przynosi efektu. Trzeba najpierw wcisnąć przycisk.